Siemano widzowie, dzisiaj będziemy ostatni raz odwiedzać koralowy kasztel i zielone żywopłoty. Zielone żywopłoty chyba dużo zmian będzie w nich, więc też je odwiedzimy, widzowie. Jak mnie zacina, to sorry, bo na to słowego widzowie. Tak jak każdy chyba. I nie wiadomo, czy to będzie za tydzień, czy jutro. Bo może za tydzień we wtorek. A lecimy pierw na zielone żywopłotki tutaj. Sobie pochodzimy po paru domkach. Nie zwracajcie uwagi na moje nogi na biurku, po prostu nie mam czym <laughs> kamery trzymać. Bo na razie nie ma kto mnie nagrywać. Telewizora, bo widzowie ogólnie nie umiem na telewizorze nagrywać, to przypał. A na Twitchu mogę streamować też czasami widzowie. A nie wiem, kiedy bym zaczął na przykład na Twitchu. Ja na Twitchu raczej nie wiem. A tak bardziej luźno by mi było, widzowie. No tutaj taki domek sobie odwiedziliśmy. Sobie też trochę polutujemy. O, to jest skrzyneczka. Ten domek jest jeden z najgorszych, widzowie, to ja nawet bym chciał, żeby ten domek zniszczyli nawet. Bo on jest taki jeden z najgorszych. Jeden z gorszych domków. Też jest chyba taki. Nie, to jest jeden z lepszych chyba. Bo tutaj są skrzynki. Oczywiście widzowie, wszystkie po kolei nie będziemy odwiedzać miejscówek. Znaczy nie miejscówek, tylko tego domków. Tylko parę. Może jeszcze... Nie wiem. Popatrzymy sobie na ten domek, widzowie. Okej. Kurczę. Okej, sobie wejdziemy tutaj. Na dachu pewnie skrzynka, ale mi się nie chce zbierać. I pójdziemy oczywiście do tego największego domku. Już chyba pójdziemy na koralowy kasztelik. Kasztelanek. Dobra, widzowie. Dobra, tutaj skrzyneczkę mamy.
Okej. Dobra. Dobra, tutaj chyba dalej nic ciekawego nie ma. Idziemy na koralowy kasztelik. Może weźmiemy, nie wiem, jakiś pojazd. Wiecie, powiecie. Widzowie, jeżeli cicho gadam, to napiszcie w komentarzach, bo mogę głośniej, jak chcecie, widzowie. <laughs> Dobra. O, na przykład tak o mogę gadać, widzowie. Dobra. Idziemy. Dobra. Okej. Jeżeli widzowie będziecie w tle słyszeli jakieś dźwięki czy coś, to jakby ja w bloku mieszkam i ten, jakby, no wiadomo. Dobra, jedziemy tutaj. Zatopimy się? Nie, nie zatopimy się, dobra. Dobra, widzowie. Ta miejscówka jest o wiele, wiele większa od, kurde, zielonych żywopłotów. No tak jak mówiłem, widzowie, no będziecie coś tyle słyszeli, to nie zwracajcie uwagi. Dobra. To akurat moje pieski czekają. Mój piesek. Taki jeden piesek. Zostawcie łapkę w górę, widzowie, na pieska. Okej, dobra. Znaczy, widzowie, nie wiadomo, czy w ogóle zniszczy to UFO ten koralowy i ten. Ale po prostu, no. Po prostu nagrałam odcinek o tym i no. <laughs> Na Twitchu jakbym widzowie streamował, jakbym dzisiaj zaczął streamować, to mogę wam dać w komentarzu napisać Twitcha, jakbym dzisiaj sobie założył i streamował. Ale raczej chyba dzisiaj nie. Bo dzisiaj muszę ten wszystko załatwić i tak dalej, i tak dalej. Co jest? I co jest? A dobra, ja mam chyba maksimum. Dobra, tutaj mamy. Pod sobą coś mamy? Oczywiście, że tak.
Dobra. Tak, idziemy do kolejnej miejscówki. Znaczy nie miejscówki, do kolejnego, tylko do kolejnego domeczku. Tym razem do tego największego domku. To była jedna z najnudniejszych chyba miejscówek, ale nie jestem pewien. Ale dla innych była to fajna miejscówka. Ja tam prawie w ogóle nie leciałem na tą miejscówkę. No. Ale fajna była nawet. Dobra, widzowie.
Kowalski analiza.
Dobra, widzowie, tutaj pomnik mamy. Dobra.
Ja, że wygrana do Warzone'a.
Okej. Kurczę, widzowie, nie mogę się tu dostać.
Tomek bardzo dobre proceny. Większe niż zazwyczaj.
Sorry widzowie, jak wam się takie coś czarnego wyświetla.
No, Tomek dobre procenty, no. Co mam powiedzieć? Bardzo, bardzo dobre.
Okej, tutaj już jest coś rozwalonego, nie wiem czemu. Ale okej, widzowie.
Jest ładne.
Dobra. Idziemy do tamtego domku.
Tylko tak, nie polecam
I tu chyba, jeżeli odwiedzimy ten domek, to nie wiem. To chyba już by będzie na tyle chyba. Już trochę długi odcinek jest, widzowie.
No wchodzę warunek. Mam drona. To teraz, ale musisz otworzyć drzwi albo okno. Ale otworzyć drzwi albo okno, żebym wyleciał tylko.
No i dobra, widzowie, to by było już na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa. I zostawcie subskrypcję.